Cześć, tutaj Krakoos, witam wszystkich ponownie na kanale i po świetnym wyzwaniu tygodniowym postanowiłem zagrać szybkie jedno wyzwanie dzienne. I tutaj mamy tak, Jerozolimę, wycieczkę nad Morze Martwych, tu są nieumarli, przeterminowane leki, to może nie. Klucz do miasta, są łatwiejsze fale, o połowę mniej przeciwników i drżące dłonie, czyli strzelanie w ruchu i bez celowania jest bardzo niedokładne. I piekielny przypływ, o tutaj jest Nemezis, strefa komfortu, impreza z bełtami. No to z tych trzech wybieram w sumie chyba najłatwiejszy, klucz do miasta i jadę z... Dobra, dołączyłem do kogoś, ale widzę, że na samym początku to nie będę wychodził. I jest
Dr. Petrova, your team was here, but there's no one left.
już dwóch graczy.
Just a truck and some boxes.
I need to see. I'm coming in.
Wait, it's not safe.
Tutaj jest ładunek jak zawsze. A nie wiem w jakim momencie, czy myśmy już przeszli tę pierwszą obronę, czy nie.
I set a stationary gun here.
O, miałem dwa naboje. Tam kilka naboi. Oni już to chyba ukończyli.
It's safe for now.
Tak, idą dalej.
We must hurry.
We're coming in.
No dobra.
Look out! Creeper!
Wow. No to wygląda... A nie, to jest dopiero początek, bo tutaj
We're at the end of the long corridor.
wydawało mi się, że oni już tą obronę mają za sobą. To w takim razie, bo tutaj nie ma co czekać.
I'm breaching the door.
We can sneak. Be quick. What are you looking for?
They had a key.
O.
A metal disc with indentation. The mission was to activate a defense protocol beneath the Kremlin. Nerve. In case of foreign occupation, nerve gas will be spread.
Right in your city.
We'll use it on the Z.
If I can get in.
This place was used by the resistance.
We should check behind the locked doors.
Hehehe, <laughs> aleśmy go dopadli.
Maybe they left something.
Dobra, co... Aha, broń mi zabrali.
See what I can find.
Coming out.
No cóż.
We'll watch your back.
Ale poprzednie wyzwanie przeszedłem... O, tutaj już nie ma. Poprzednie wyzwanie przeszedłem, ale oni nie wiedzą chyba o tym, że tutaj jeszcze powinien być... Nie, nie ma. Pewnie dlatego... Ej, nie zakradaj się tak do mnie z tyłu.
Screamer! The Screamer is dead.
Nie zakradajcie się tak do mnie z tyłu. Nie lubię tego. Wredny... O, o. Au, nie mogę biegać.
Got this!
I got the door open. Come take a look.
Ej, co to było? Ktoś chyba presji nie wytrzymał i strzelił do mnie.
All this noise is going to get attention. We need to leave now.
No, I can't leave until I find it.
We cannot take the risk.
Okej.
I'm sorry.
Look outside. We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives.
Na którym oni są Aha, to są początkujący gracze w miarę.
This could be the only chance to save ourselves.
Zaraz wystrzelają całą amunicję z tego, z KM-a.
He is right. If we don't try this, what's the point of any of it?
A gdzie jest wybuchowa amunicja?
Then get defenses up and take them at a distance. If they get in, we're done.
Okay.
O, tutaj coś jest. Pistolet, okej. Wszystko pozabierali. No ale spoko. Tak jak mówię, poprzednie wyzwanie. Dobra, rozpoczynamy bitwę.
End of the line, creep. This is it!
A, dwa KM-y są, okej. O, ten się tam ustawił w najgorszym <laughs> możliwym miejscu, no ale dobra. Jeszcze ma ten karabinek, pożal się Boże.
Reloading!
Nie, gdzie ty tam idziesz?
Switching to heavy. It's not here.
Could it be anywhere else?
There's no radio here. They must have sent the distress call from somewhere else.
Let's get The mall is right above us. Maybe it's there.
Dobra.
Stay here. We'll take a look.
Lepszą broń znajdę później.
Leave this to me.
O, szczury.
Time for a big gut
Wielkie szczurów.
Someone check behind the bar.
The one thing that hasn't changed, bar patrons.
Tu apteczka jest. Tu gdzieś ładunek wyważający czasem bywa. O, ale to jest dobra, amunicję tylko. No, znaczy tylko. Świetnie to jest.
There's no time to waste. Start looking for the radio.
Let's step this up! The window smashed open.
A.
Switching to heavy.
Nie wiem, co oni planują z tymi.
A radio's round.
Comes on the ball!
That cableway is inside the mall.
The bull is down.
<laughs> Przyciąłem go w powietrzu. Dobra, co my tu mamy? P. O!
If it shoots, it'll work.
Nie. Karabin szturmowy. Nie zakradaj się, mówiłem. Ostrzegałem.
Bomber is dead.
Dobra, tutaj co my tu mamy? Strzelba. Nie no, broni nie muszę już zmieniać. O! Tam coś jest? Jest.
I've entered the mall.
Ja jestem siekaczem, dajcie spokój.
Searching for the radio.
O, tam jest
That's it. All.
I'm seeing signs of recent fighting around the mall.
krzykacz, ale coś z...
It's a screamer!
Dobra.
Take out this creep!
I don't see a radio downstairs. Going up.
Dobra, tutaj się rozejrzę. Tutaj nic nie ma. Co to jest?
Look what I found!
To
Reloading! Look out! Creeper! An easy fix. Hold on. Keep your head down this time.
Let's get
I'm reloading!
coś się nie skoncentrowali odpowiednio. I ciekawe, jak oni tutaj rozegrają sprawę. Bo... Okej, tu jest KM. O, wszystko... Ktoś postawił tu KM-a? Poważnie? Coś czuję, że
This will definitely help.
będzie nam bardzo ciężko tutaj.
Found the radio. Upper floor of the mall.
Karabin szturmowy. Ktoś zostawił.
No one's here though.
To ciekawe, co oni wzięli, jeśli zostawili karabin szturmowy. Tu jest problem, bo powinniśmy mieć te siatki elektryczne, a nie mamy.
Big gun locked and loaded.
Dobra. Nie no, ten KM tutaj to jest ciekawa taktyka. Wszędzie, tylko nie tu. Ten jest tutaj ok, jeśli będziemy się tutaj bronić, to ten jest w porządku. Natomiast jeśli któryś postanowi iść na zewnątrz, no to...
We got a mortar over here.
That's it! I've got the key! Great. Now let's go.
No.
Wait. This radio. We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city.
Great. You had to remind us about survivors.
The radio system is locked. The hardware key isn't here.
Where do we find that?
One of the strike team members would have had it.
Shit. Okay, but this is it. We leave after this.
O, tutaj ktoś otworzył.
Quiet. And keep out of sight.
Reloading!
Tutaj, tutaj, tutaj.
Nothing on this guy.
U, granatnik.
Not bad.
Nikt mi nie mówił, że tu jest granatnik.
Have a look at this.
Aj.
We got the bull! I got the infector!
Dobra, tutaj trzeba przeszukać.
He doesn't have it. Keep searching.
Odejdź.
I'm reloading.
Czy ktoś postawił tutaj? Nie, oni mnie... <laughs> Myślałem, że KM tam na górze. Jak zobaczyłem, to nic nie może mnie zaskoczyć, ale KM tam to już jest mega.
Take out the scream!
Wow! Nieźle. Ej!
Screamer!
This will take a few minutes.
We'll keep them off you. Work quickly.
Dobrze, mam apteczkę.
Thank the Lord.
Nie no. KM-y są rozstawione po prostu.
I'm ready.
Co tu jeszcze można znaleźć?
Lord, protect us.
Chyba nic. Porozstawiali... A, oni się tam jednak będą bronić, tak?
It's a bull! Rest in peace. It's a screamer! The bull is down.
Gdzieś tam bombi jest.
Bomber is dead.
Ready to transmit. Go ahead.
I think that's it. If anyone can hear my voice, leave Moscow immediately. Do not pack your belongings.
No dobra, to nie było wyzwanie jednak.
Do not wait. Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas.
Dobrze, że to był...
No one will survive. God be with us all.
I set it to repeat. Let's go.
Everybody, back to the sewer.
1 minute, please. I put a virus.
Today is a good day. All right. Control your fire!
O, wow.
Okay, come, come.
This is it!
Okej.
Assad, come, please.
Ten tam utknął. I co? Nie.
I need meds. Now. I need medicine.
Okej.
It's a special! I see special!
Ja tak mogę... Dobra, ten gość tam chyba sam tego chciał. Abym mógł... Powinienem go dobić w sumie.
God, carry our message to the living.
No właśnie. Czasem się znajdzie jakieś zgniłe jabłko, no ale
What makes you think he cares?
How far to the bunker?
spoko.
Not far.
Ważne, że wyzwanie zrobione, bo w zeszłym tygodniu tak nieszczególnie mi poszło. Znaczy nie w zeszłym, 2 tygodnie temu. Wyzwanie tygodniowe zrobiłem, ale później wyzwania dzienne to była masakra. Teraz jest dobrze. No ale muszę przyznać, że wybrałem sobie najłatwiejsze z całej trójki. Gdybym wybrał któreś z pozostałych dwóch, na przykład to, myślę, że nie byłoby tak łatwo. Ale nawet nie będę próbował. Na tym kończę. Będę szukał jakichś ciekawszych wyzwań dziennych. W Phoenix albo gdzieś jakieś takie, które się rzadziej pojawiają. Dobra. Który to? 965 poziom. Zostały 34 poziomy do upragnionego tysięcznego. Siekacz idzie w górę, także jest dobrze. Zbieram na kolejny prestiż. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, życzę miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnych klipach. Cześć.